Och, moi przyjaciele. Meine Freunde, muss ich heute ganzen Tag ackern, muszę cały dzień pracować. Już mi się papier skończył, ale zobaczę, jak tu wychodzi moja produkcja. Oj, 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 coś tu wyszło. O, nawet, nawet nieźle. Gar nicht schlecht. Na, to muszę chyba zmienić sztance. Tak, tak. Okej. Dobrze. A. Dobra. Dobra, a co tu było za tego? O, proszę bardzo. Coś tu jest napisane. Dobra, zmieniamy teraz wszystko i będziemy coś innego. Musimy zmienić szablon. Tak, zmieniamy szablon. I teraz będziemy drukowali, drukowali. Nowa szablon. Nowa matryca. Tak, a proszę bardzo. I idzie produkcja. No. Zobaczymy, co teraz nam produkuje się. O, proszę bardzo. Inna, inny banknot. No, nie mówię, że będę bogaty. Tego wam, moi przyjaciele, też życzę w następnym roku. Das wünsche ich euch auch in diesem neuen Jahr einundzwanzig. To wystarczy, bo będę za bogaty. Tak.